Iwona Mazurkiewicz i Gerard Makosz to para, która poznała się na planie popularnego randkowego show dla seniorów Sanatorium Miłości. Niedawno obchodzili pierwszą rocznicę ślubu i zdają się nic sobie nie robić z nieprzychylnych komentarzy. Wobec jednego z zarzutów internautki Iwona jednak nie mogła przejść obojętnie i ostro zareagowała. Sanatorium Miłości to program, który ma formę telenoweli dokumentalnej. Pierwszy odcinek randkowego show dla seniorów Telewizja Polska wyemitowała 20 stycznia 2019 roku. Format z marszu podbił serca telewidzów, którzy z wielkim zaciekawieniem obserwują przygody dwunastki uczestników, którzy podczas turnusu wyjeżdżają do jednego z popularnych polskich uzdrowisk w poszukiwaniu drugiej połówki. Jedną z najpopularniejszych par, która poznała się na planie Sanatorium Miłości, jest Iwona Mazurkiewicz i Gerard Makosz. Seniorzy wystąpili w drugiej edycji programu i od razu się zaprzyjaźnili. Sympatyczna i wesoła Iwona w trakcie trwania programu nie narzekała na brak adoratorów, a jej relacja z Gerardem rozwinęła się dopiero po zakończeniu show. Internautka zarzuciła Iwonie, że jest z Gerardem dla pieniędzy. Seniorka ostro odpowiedziała. Związek Iwony i Gerarda od początku budził wiele kontrowersji. Wszystko z powodu sporej różnicy wieku, jaka dzieli zakochanych. Gerard jest bowiem o 19 lat starszy od swojej partnerki. Jak wiadomo, miłość rządzi się swoimi prawami i nie zważa na tak błahe aspekty, jak wiek. Iwona Mazurkiewicz i Gerard Makosz tworzą udaną relację, a w ubiegłym roku stanęli na ślubnym kobiercu. Na uroczystości, która odbyła się na zamku w Niepołomicach, nie zabrakło kolegów z turnusu oraz prowadzącej Marty Manowskiej. Iwona i Gerard prowadzą aktywny tryb życia i chętnie dzielą się swoją codziennością w mediach społecznościowych. Choć małżonkowie zdają się nie zważać na uszczypliwe komentarze, to jeden z zarzutów, który wobec niej wysnuła internautka, sprawił, że z natury spokojna i opanowana Iwona nie wytrzymała i ostro odpowiedziała.
Na odpowiedź Iwony nie przyszło nam długo czekać. Kobieta w ostrych słowach zwróciła się do internautki. Bardzo mi pani szkoda, z powodu takiej reakcji i takiego wpisu. Bardzo wielka frustracja, niezadowolenie z siebie i zazdrość, proponuję ten czas poświęcić na naukę poprawnego pisania. Pozdrawiam.